Witajcie, przyjaciele, w ten piękny, upalny dzień, w tym dniu wakacji. Mam do was pytanie, dzieci. Wiecie, co to jest, do czego służy? Brawo. A do czego ono służy? Do ratowania ludzi, brawo. Chcesz wypróbować? Kto chce wypróbować? Trzymaj się. Chwyć. Jesteś? O, brawo, pierwszy uratowany. Brawo. Chodź, masz nagrodę za to. O, taki pucharek chcesz? No, fajny. Proszę bardzo. Kto jeszcze chce wypróbować koło? Czekaj, rzucę, rzucę. Proszę bardzo, zaraz, czekaj. Już? Chwyć się koła. To jest twój ratunek, koło. No, pięknie. Proszę bardzo. Pucharek dla ciebie. Czekaj, wyjdź z koła. Okej, dobra. Dobrze, czekaj, rzucę. Ty byłeś pierwszy. Czekaj, rzucę tobie koło. Opa. Chwyć się koła, bo to jest twój jedyny ratunek. Dobra. Super. Masz ty taki duży, to taki duży puchar. O. Czekaj, proszę bardzo, pucharek. Zobaczcie, rodzice. Kiedyś Jezus powiedział, bądźcie jak dzieci. Zobaczcie, jak lgną do ratunku. Jeszcze jeden. Uratowany. Brawo. Proszę, taki pucharek dla ciebie w nagrodę. Możesz sobie zmienić naklejkę. Możesz coś tam sobie napisać dla babci czy dla... Jeszcze możesz ty. Dobrze. Dobrze. Ale lgną dzieci do ratunku. Żeby tak rodzice lgnęli do ratunku. Brawo, kolejna uratowana. Proszę. A jesteś z rodzicami? To zapytaj rodziców, czy są zbawieni. Dobrze? Dobra. Czekaj, rzucę tam. Skakuj. Dobra. I kolejna uratowana. Brawo. Proszę, taki medalik. Zapytaj rodziców, czy są zbawieni, dobrze? No. Proszę. Ale ty dalej, e, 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 wyższa jesteś. Okej. Dobrze.
Brawo. Kolejna uratowana. Jesteś wyższa, to większy medal, proszę bardzo. Kochani, zobaczcie, jak dzieci lgnęły do ratunku. Do ratunku, jakim jest koło ratunkowe, które ratuje ciało. Ale wiecie, jest też ratunek. Ja jestem z grupy ratowników. Od takiego prawdziwego, prawdziwego ratownika, jakim jest Jezus Chrystus. Wiecie, każdy człowiek jeszcze dziś, każdy z was, kochani rodzice, jeszcze dziś może być zbawiony. To jest ten ratunek, bo zbawienie jest za darmo dla każdego człowieka, bez wyjątku. Tak jak te dzieci wskakiwały do tego koła, ratowały się. Tak Jezus powiedział, bądźcie jak dzieci. Skorzystajcie z tego. Skorzystajcie, bo zbawienie jest za darmo z łaski przez wiarę. Wiecie, kochani, ja tu nie jestem, aby was namówić do jakiegoś zapisania się do jakiejś sekty, do jakiejś religii. Nie wiem, czy robię to za pieniądze. Nie. Po prostu dwa lata temu skorzystałem też z tej łaski, Bożej łaski. Uratowa- jestem uratowany. Byłem alkoholikiem kilkadziesiąt lat, hazardzistą, obłudnikiem, szydercą. I wiecie, od dwóch lat oddałem życie Jezusowi dwa lata temu. Jestem nowonarodzonym człowiekiem. Jestem zbawionym, chociaż w życiu nic dobrego nie zrobiłem. Nic. Naprawdę, byłem złym człowiekiem. A teraz przypłynąłem tutaj do was, żeby wam powiedzieć to słowo, bo to jest bardzo ważne. Każdy z was jeszcze dzisiaj może być zbawiony, nieważne czy wypiłeś pięć piwek, czy sześć, co wczoraj zrobiłeś, czy myślałeś, pożądałeś w myślach kobietę jakąś inną, czy mężczyznę, żonę, męża, nie wiem. Nie ma znaczenia, czy zabiłeś człowieka, to też nie ma żadnego znaczenia. Jeszcze dziś możesz być zbawiony. Jeszcze dziś. Wystarczy, że uznasz ofiarę Jezusa za wystarczającą i stuprocentową i powierzysz Mu resztę swojego życia. Uznasz Panem, żeby Jezus panował w twoim życiu. Nie lęki, nie jakieś, nie wiem, obawy, nie choroby. Tylko Jezus. Zobaczycie, jak się zmieni wasze życie. Naprawdę, zbawienie jest z łaski przez wiarę. To jest taka niezasłużona przychylność Boża. Bo Jezus już zapłacił za wszystkie nasze grzechy. To mało ludzi wie. Myśl, każdy człowiek myślał tak jak i ja, pięćdziesiąt lat byłem w religii. Myślałem, że na zbawienie trzeba zasłużyć. No nie. To już się wykonało dwa tysiące lat temu. Jezus wziął na krzyż wszystkie nasze grzechy, które popełniliśmy, które popełniamy, być może popełnimy. To już się wykonało. Jedyny grzech śmiertelny, który dzieli nas, ludzi, od Boga, to jest ten grzech, że nie uznałeś Jezusa za jedynego Pana i Zbawiciela. To tylko ten grzech. Bo zbawienie jest za darmo, już się wykonało, z łaski. To jest ta Boża łaska, niezasłużona Boża przychylność dla każdego człowieka. Kochani, skorzystajcie z tego rachunku, ratunku jeszcze w te wakacje. To mogą być najpiękniejsze wasze wakacje, wspomnienia z Siemianówki, że oddałeś życie Jezusowi. Skorzystaj z tego. Wskakuj.
Zobaczcie, w ostatniej chwili chłopak zostaje uratowany. Tak jak, tak jak bandyta, który wisiał na krzyżu obok Jezusa. Czy on musiał się przysłużyć na zbawienie? Musiał coś zrobić? Nic. Ani nie musiał się modlić, ani śpiewać kolęd. Nic. Po prostu uwierzył. Proszę, dla ciebie taka piękna nagroda, największa. Wystarczy, że uwierzycie. Bo z łaski zbawieni jesteśmy, nie z uczynków. Boży to dar, aby nikt się nie chlubił. Tak jest napisane w piśmie, kochani. Każdy z was jeszcze może dzisiaj być zbawiony. Tak jak ten bandyta obok Jezusa, co wisiał na krzyżu. Nic nie zrobił, był bandziorem. A jest w raju z Jezusem. A? Taka niespodzianka. A jeszcze mam rybkę taką, jak ktoś chce. Proszę. Amen.
Amen.